Szczęść Boże wszystkim. Ten film powstaje w odpowiedzi na sytuację, która jest kreowana już nie jeden raz i nie pierwszy. Dla tych, którzy nie potrafią zrozumieć tego, co mówię, mają trudności w analizie i zrozumienia języka polskiego. Po pierwsze, nigdy nie mówiłam, że prowadzę kursy przygotowujące w rycie egzorcyzmów rzymskokatolickich. Egzorcyzmy w rycie rzymskokatolickim mają tylko prawo wykonywać wyznaczeni i wyszkoleni do tego specjalni kapłani diecezjalni rzymskokatolicy. Jestem tutaj po to, aby nikt nie niszczył mojej pracy zawodowej, ani pracy duchowej, ani naszych modlitw Armii Archaniołów Świętego Bożego Królestwa. Jestem tutaj po to, aby doprowadzić do pełnej, narodowej, powszechnej intronizacji Jezusa Chrystusa na Króla Polski jeszcze w tym roku, w roku świętym 2025. Jest to prośba Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy, do nas, do Polaków, do Polski. Bo Polska ma być iskrą, która rozpali miłość na ziemi, pokój i panowanie powszechne Jezusa Chrystusa, najwyższego Syna Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy. Korony, które robię, są to korony książęce. Mają wiele funkcji, wiele zadań. Są piękne i są potrzebne. Przyjdzie czas, że ci, którzy wyśmiewają, zrozumieją. Przyjdzie czas, którzy najbardziej wyśmiewają, będą szukać zarówno modlitw, jak i Jezusa Chrystusa, jak i tych koron. Ja byłam od zawsze uczona, że modlitwą Ojcze Nasz, Zdrowaś Maryjo, znakiem krzyża poprawnie wykonanym, który też jest modlitwą, dokonujemy oczyszczenia ciała, duszy, umysłu, słowa, serca. Przez błogosławieństwo znakiem krzyża dokonujemy również oddalenia złego.
Tak byłam uczona od pierwszych lat rozumienia języka polskiego, analizy i ukształtowania sumienia. Byłam uczona przez kapłanów diecezjalnych. Znak krzyża, który wykonuję od strony lewej do prawej i wykonuję również od prawej do lewej. Oba krzyże są ważne, potrzebne i święte, i modlitwą, i życiem Jezusa Chrystusa, i ochroną. Jeszcze raz tłumaczę. Znak krzyża, który wykonujemy my, katolicy, od lewej do prawej, odcina ciało od duszy i każda modlitwa wypowiedziana po tym znaku krzyża uzdrawia ciało. Znak krzyża wykonany od prawej do lewej, który jest robiony przez prawosławnych, odcina duszę od ciała i każda modlitwa odmówiona po tym znaku krzyża oczyszcza duszę. Jeśli będziecie mieli jeszcze jakiekolwiek uwagi w stosunku do tego, co mówię, niezrozumienie, proszę pisać, proszę mnie informować, aby nie było nieporozumień. Nie ma prawa nikt, ani nic niszczyć naszej grupy modlitewnej, mojej pracy zawodowej, także i duchowej. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. Christus vincit, Christus regnat, Christus, Christus imperat. A jeżeli ktoś uważa, że nie mamy przewodnictwa duchowego kapłańskiego, to się myli, bo mamy. Dobrze słuchajcie live'y. Dobrze słuchajcie wszystkie posty, które są nagrywane. Szukajcie, a znajdziecie. To, co jest najważniejsze, to modlitwa o pokój, modlitwa za Polskę i świat. Intronizacja Jezusa Chrystusa na Króla Polski jeszcze w tym roku. W roku świętym 2025.
Błogosławię was. Błogosławcie się znakiem krzyża, gdy wychodzicie do domu, z pracy, kiedy idziecie do pracy. Błogosławcie się wzajemnie znakiem krzyża. Błogosławcie miejsca, zwierzęta, żywność, napoje, wodę. Błogosławcie miejsca, w których przebywacie. Błogosławcie swoją pracę, a zobaczycie, jak Bóg działa przez błogosławieństwo. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.